Czy kiedykolwiek, a może nawet regularnie i bez żadnego powodu, budzisz się między 3 a 5 rano? Okazuje się, że dużą rolę w tym mogą odgrywać nie tyle czynniki zewnętrzne, co nasz podświadomy umysł. W dzisiejszym wideo poznamy 7 głęboko duchowych powodów tych tajemniczych przebudzeń, które rzucają światło na to, czego pochłonięci sprawami dnia codziennego nie jesteśmy w stanie dostrzec. Zanim jednak zaczniemy, nie zapomnij zostawić kciuka w górę oraz subskrypcji na tym kanale, by móc być na bieżąco informowanym o nowych filmach. Zaczynamy! Powód pierwszy. Samowspółczucie. Najczęściej przywoływanym powodem budzenia się między 3 a 5 rano jest znak, który bezpośrednio przemawia do naszego wewnętrznego krytyka. Często osoby, które budzą się w tych godzinach, to osoby, które są szczególnie surowe w stosunku do siebie zarówno pod względem pracy, którą wykonują, jak i oczekiwań, jakie stawiają sobie w życiu osobistym. To przebudzenie może być łagodnym przypomnieniem od wszechświata, że nadszedł czas, aby przestać być tak wymagającym. To chwila refleksji i zrozumienia, że dążenie do doskonałości we wszystkich aspektach życia jest nie tylko nierealistyczne, ale jest także źródłem niepotrzebnego stresu i frustracji. To uświadomienie szczególnie dotyka tych, którzy wysokie wymagania stawiają nie tylko sobie, ale również innym. Gdy te wysokie oczekiwania nie są spełnione, prowadzi to do znacznych rozczarowań i frustracji. Ponadto wzorzec stawiania sobie wysokich wymagań może przenosić się na relacje osobiste, często manifestując się jako problemy z zaufaniem. Może istnieć ukryty strach przed zdradą lub zawodem, co utrudnia pełne zaufanie swojemu partnerowi lub współpracownikowi. Budzenie się między 3 a 5 rano może być zaproszeniem do introspekcji i uznania tych głęboko zakorzenionych obaw i niepokojów. Wczesne godziny poranne zapewniają doskonałe tło tej introspekcji. To okazja do prowadzenia ze sobą dialogu, aby zrozumieć i uznać, że niedoskonałości są częścią ludzkiego życia. To czas praktykowania i kultywowania bardziej współczującego i zrozumiałego stosunku zarówno do siebie, jak i do innych. Poprzez rozpoznanie i radzenie sobie z tymi wewnętrznymi walkami możesz zacząć się uzdrawiać i promować zdrowsze relacje, zarówno ze sobą, jak i ludźmi wokół ciebie. Chodzi o naukę zaufania nie tylko innym, ale także sobie oraz zrozumienie, że nie wszystko musi spełniać często nieosiągalne standardy doskonałości. Ten znak to wezwanie do przyjęcia wrażliwości i znalezienia w niej siły do wzrostu. Powód drugi. Komunikacja z aniołami.
Zgłębiając duchowe znaczenie budzenia się między 3 a 5 rano, natrafiamy na bardzo pocieszającą możliwość komunikacji z aniołem stróżem. Szczególnie intrygującym przypadkiem jest to, kiedy ktoś budzi się o konkretnej godzinie, na przykład o 3:33 rano, co może być czymś więcej niż tylko przypadkowym zbiegiem okoliczności. Dokładnie ten czas może oznaczać, że twój anioł stróż próbuje nawiązać z tobą kontakt. Anioły według wielu wierzeń duchowych są niebiańskimi przewodnikami i opiekunami przydzielonymi każdej jednostce. Ich rolę często postrzega się jako prowadzenie nas przez życiową podróż, oferując wsparcie i mądrość. Budzenie się o tej konkretnej godzinie, zwłaszcza powtarzane wielokrotnie, może być interpretowane jako sygnał od tych opiekunów. To jakby sięgali oni do nas w naszych najbardziej bezbronnych i cichych momentach, aby zaoferować wsparcie lub odpowiedź. To zjawisko może być szczególnie istotne u tych, którzy modlili się, medytowali lub manifestowali konkretne pragnienia lub cele. Akt budzenia się o tej godzinie może być sposobem twojego anioła stróża na odpowiedź na twoje duchowe prośby. Można to traktować jako potwierdzenie, że twoje modlitwy i manifestacje są słyszane i że odpowiedzi na nie są oferowane w duchowej formie. Gdy anioł stróż sięga do nas w tych wczesnych godzinach, może to być niezwykle pocieszającym i podnoszącym na duchu doświadczeniem. Jest to przypomnienie, że w naszej podróży nie jesteśmy sami i że wyższe siły duchowe zawsze nas pilnują oraz są gotowe oferować wsparcie i przewodnictwo. Te spotkania, przychodzące jako uczucia, myśli czy nawet wizje, mogą dostarczyć głębokiego pocieszenia i jasności, zwłaszcza w czasach niepewności lub gdy szukamy odpowiedzi na większe pytania życiowe. Pięknym odkryciem jest to, że w momentach, kiedy jesteśmy bezbronni, mamy własnego anioła, który pomaga nam zrozumieć i poradzić sobie z zawiłościami naszych myśli i doświadczeń. Powód trzeci. Cisza porannych godzin. Między 3 a 5 rano może wystąpić unikalne zjawisko duchowe. W tym czasie wrażliwość na energię innych jest uważana za wzmożoną. Ta zwiększona receptywność jest wspierana przez spokój naszego otoczenia i spokój naszych umysłów, tworząc idealny stan do postrzegania i reagowania na te subtelne energie. Jest to szczególnie widoczne, gdy ktoś intensywnie o nas myśli. Bez względu na to, czy za nami tęskni, potrzebuje naszej pomocy, czy wysyła do nas emocjonalnie naładowane myśli. Współcześni metafizycy zagłębiają się w koncepcję mówiącą o tym, że myśli i emocje wykraczają poza wewnętrzne doświadczenia. Są one potężnymi formami energii, zdolnymi do przemieszczania się między duchowymi płaszczyznami. Ta energia ma moc łączenia ludzi w sposób przewyższający konwencjonalne środki komunikacji.
Budzenie się w tych wczesnych godzinach może nie być jedynie zwykłym przypadkiem. Może to być bardzo istotne, energetyczne wezwanie od kogoś, kto jest z nami głęboko powiązany. Aby rzeczywiście nawiązać subtelne energetyczne połączenia, badacze zachęcają do głębokiego zaufania swojej intuicji. Zmysł ten można doskonalić, powracając myślami do niedawnych interakcji lub istotnych relacji z innymi w naszym życiu. Jeśli regularnie budzisz się w tych godzinach, rozważ osoby, z którymi jesteś związany. Czy jest tam ktoś, kto może o tobie myśleć, potrzebować twojej energii lub być może szukać twojej pomocy? Uznanie i reagowanie na te połączenia może je wzmacniać, oferując jasność i wsparcie obu zaangażowanym stronom. W tych wczesnych godzinach zaleca się również zwracanie szczególnej uwagi na nasze uczucia. Jeśli obraz lub myśl o konkretnej osobie spontanicznie pojawia się w twoim umyśle, może ona być czymś więcej niż tylko zwykłym zbiegiem okoliczności. Może reprezentować energetyczny sygnał, subtelną, lecz głęboką formę komunikacji waszych dusz. Łącząc fizyczne i duchowe światy, w chwili głębokiego połączenia jesteśmy w stanie lepiej rozumieć nasze potrzeby i relacje z innymi. Powód czwarty. Egzystencjalna potrzeba odpowiedzi. To głęboko zbadane przez mistyków zjawisko posiada wyjątkowo duchowe znaczenie. Prace mistyków nad stanami zmiany świadomości podkreślają wyjątkowy charakter godzin porannych w łączeniu naszego fizycznego świata z wymiarem duchowym. Według spostrzeżeń, w tych godzinach hałas codziennego życia zanika, tworząc spokojne środowisko, które sprzyja duchowemu połączeniu i introspekcji. Ten czas to coś więcej niż okres odpoczynku. To okazja do duchowego wzrostu i oświecenia. Jest to moment, w którym złożoności naszego codziennego życia zanikają, nadając nam jasność i spokój, co umożliwia rozważanie nad głębokimi pytaniami życiowymi. Podkreśla się wartość wykorzystania tych wczesnych godzin do introspekcji i medytacji. Ten spokojny czas staje się świętym miejscem do łączenia się z naszym wewnętrznym ja. Środowisko to idealnie służy osobom szukającym odpowiedzi na głębokie osobiste pytania lub borykającym się z egzystencjalnymi dylematami. W tym podwyższonym stanie świadomości można zdobyć wglądy i objawienia, które są nieuchwytne podczas zgiełku i hałasu dnia codziennego. Budzenie się między 3 a 5 rano można zatem postrzegać jako wezwanie do duchowego przebudzenia oraz zaproszenie do eksploracji głębin naszej świadomości i wszechświata. To czas na cichą refleksję, zadawanie wielkich pytań i otwarcie się na głębokie odpowiedzi, które mogą wynikać z ciszy i spokoju wczesnego poranka.
Powód piąty. Projekcja astralna, wyjście poza ciało. Nasze badanie duchowych implikacji budzenia się między trzecią a piątą rano prowadzi nas do fascynującego zjawiska projekcji astralnej, koncepcji głęboko splecionej z badaniami zjawisk metafizycznych. Znaczenie projekcji astralnej często uznaje się jako kluczowe duchowe doświadczenie. Spostrzeżenia badaczy sugerują istotny związek między projekcją astralną a przestrzenią między trzecią a piątą rano. Ten okres często jest postrzegany jako duchowo aktywna faza, która może powodować wyjście świadomości poza ciało. Zjawisko to znane jest właśnie jako projekcja astralna. Według obserwacji badaczy jest to eksploracja, która wykracza poza naszą fizyczną rzeczywistość. Obejmuje podróżowanie do różnych płaszczyzn istnienia, którą wielu ludzi opisywało podczas sesji regresyjnych, polegających na kontakcie duszy z poprzednimi wcieleniami. Te relacje często opisują głębokie doświadczenia zdobyte podczas ich astralnych podróży. Wpływ projekcji astralnej na rozwój osobisty i duchowy jest znaczący. Jak potwierdzają badania, osoby, które przeżyły takie doświadczenia, często zgłaszają odkrycie niezwykłej wiedzy i zjawisk, do których nie mieli dostępu w swoim zwykłym stanie świadomości. Zgodne jest to z wiarą w transformującą moc tych doświadczeń i ich głęboki wpływ, który wywierają na duchową podróż jednostki. Mistycy, jak i badacze tego zjawiska, zdecydowanie opowiadają się za bezpiecznym eksplorowaniem projekcji astralnej. Podkreślają znaczenie dokumentowania doświadczeń, sugerując, że prowadzenie dziennika jest kluczowe do zrozumienia tych głębokich podróży. Ta praktyka wpisuje się w nauczanie o głębiach podświadomego umysłu i jego roli w duchowej transformacji. Poprzez projekcję astralną jednostki mogą badać ogrom swojej świadomości i wszechświata, zdobywając nieoceniony wgląd w siebie oraz przyczyniając się do swojego duchowego wzrostu i zrozumienia. Powód szósty. Zasłona między światami. W naszej podróży rozumienia duchowego znaczenia budzenia się między trzecią a piątą rano napotykamy na pojęcie głęboko rezonujące z naukami współczesnej metafizyki. To zjawisko oznacza unikalny punkt w czasie, w którym granice między naszą rzeczywistością fizyczną a światem duchowym stają się coraz bardziej otwarte. Często mówi się o takich momentach jako o okazjach do głębokiego duchowego przebudzenia. To przebudzenie charakteryzuje się zwiększoną świadomością i wzrostem intuicyjnych wglądów, odzwierciedlając głębsze połączenie z niewidzialnymi aspektami rzeczywistości. To właśnie w tych wczesnych godzinach nasza świadomość jest najbardziej otwarta na przekazy i wskazówki z wyższych poziomów istnienia. W tym czasie interakcje z duchowym światem są uważane za bardziej potężne i bezpośrednie. Może się to przejawiać jako bardziej namacalna obecność aniołów stróżów, otrzymywanie głębokich przesłań w snach lub doświadczenie niewyjaśnionych spotkań duchowych.
Współczesna metafizyka, która zagłębia się w rolę duchowych przewodników i aniołów, sugeruje, że budzenie się o tej porze może być próbą subtelnej komunikacji podejmowaną przez te istoty. Mogą one oferować nam wskazówki, wsparcie lub nawet ostrzeżenia, które są kluczowe na naszej duchowej drodze. Reakcja na przebudzenia między 3 a 5 rano jest istotnym aspektem praktyki duchowej. Ma ona również swoje korzenie w filozofii buddyzmu zen, która w takich wypadkach zachęca do praktykowania medytacji, spisywania myśli lub snów oraz pozostawania otwartym na duchowe przesłania. Refleksja nad powracającymi motywami lub uczuciami, które pojawiają się podczas tych przebudzeń, może dostarczać istotnego wglądu w naszej duchowej podróży. Rozpoznawanie i przyjmowanie tych momentów stanowi krok w kierunku głębszego połączenia duchowego i zrozumienia samego siebie na tle wielkiego obrazu wszechświata. Powód siódmy. Inspiracja. Regularne przebudzenia we wczesnych godzinach porannych, szczególnie między 3 a 5 rano, potwierdzają, że w naszym życiu zachodzi niezwykły proces. W tym czasie wszechświat lub wyższa świadomość korzysta z okazji, aby kierować twórcze i innowacyjne pomysły do umysłów jednostki przebudzonej. Według obszernych badań nad podświadomym umysłem, te wczesne godziny są kluczowe, ponieważ wtedy świadomy umysł zwalnia i odpoczywa, a podświadomość staje się bardziej otwarta i receptywna, tworząc doskonały kanał do inspiracji. Ten stan często przynosi pomysły związane z osobistymi projektami, istotnymi zmianami w życiu lub twórczymi przedsięwzięciami. Mistycy kładą duży nacisk na naturę tych pomysłów, które wydają się pojawiać spontanicznie. Wierzą, że nie są to po prostu przypadkowe myśli, a że są one głęboko powiązane z naszym wyższym celem lub duchową ścieżką. Te pomysły można traktować jako kosmiczne pchnięcia, prowadzące nas ku działaniom lub decyzjom, które głęboko rezonują z naszą duchową podróżą i wewnętrznym celem. Uznanie i zachowanie tych pomysłów jest w tym kontekście bardzo istotne. Zachęca się do zaufania naszemu wewnętrznemu systemowi przewodnictwa, praktyki polegającej na rozpoznawaniu i wartościowaniu nagłych wglądów lub rozwiązań, które przychodzą do nas w tych wczesnych godzinach. Trzymanie przy sobie pamiętnika, aby zapisać te momenty jasności, jest skutecznym sposobem uchwycenia tych ulotnych, ale istotnych wglądów. Poprzez dokumentowanie i refleksję nad tymi pomysłami zaczynamy postrzegać je nie tylko jako zwykłe myśli, ale jako możliwości znaczącego osobistego rozwoju i manifestacji. Zgodne jest to z wiarą w głęboką zdolność podświadomego umysłu do kształtowania naszej rzeczywistości. Sugeruje to, że te chwile porannej jasności są czymś więcej niż jedynie przypadkiem. Są to głęboko znaczące doświadczenia duchowe, zaprojektowane, aby prowadzić nas na naszej życiowej ścieżce i pomagać w osobistym, jak i duchowym wzroście.
Podsumowując, jasne staje się, że chwile przebudzenia między 3 a 5 rano mogą mieć głębokie znaczenie. Każdy z tych powodów oferuje unikalne spojrzenie na naszą duchową podróż. Jeśli więc regularnie budzisz się w tych godzinach, zawsze zadawaj sobie wtedy pytanie, co wszechświat próbuje mi w tej chwili przekazać? Jeżeli dotrwałeś do końca naszej podróży, napisz w komentarzu to zdanie. Świadomie kroczę przez swoje życie. Podziel się również swoimi spostrzeżeniami oraz nie zapomnij zostawić subskrypcji, by na bieżąco być informowanym o nowych filmach. Jeżeli chcesz jeszcze bardziej przyczynić się do rozwoju tego kanału, kliknij przycisk Wesprzyj, który znajduje się pod tym filmem. Dołącz też do naszej darmowej grupy na Facebooku, klikając pierwszy link w opisie tego filmu i pamiętaj, wszystko co mamy jest teraz.